Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Pierwszego września przed pomnikiem martyrologii jeńców wojennych w Łambinowicach odbyła się uroczystość upamiętniająca siedemdziesiątą siódmą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Przy honorowej asyście służb mundurowych zebrani uczcili pamięć wszystkich ofiar najbardziej krwawego konfliktu zbrojnego w dziejach ludzkości. Naszą gminę reprezentował sekretarz miasta Robert Piegza. Nyskie obchody siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej oraz Dnia Weterana zaplanowano na dzień szóstego września. Pod pomnik patriotom polskim zapraszamy o godzinie dwunastej. Nowy rok szkolny dla ponad sześciu tysięcy uczniów w naszej gminie oficjalnie rozpoczęty. Burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz pierwszego września zachęcał do kształcenia uczniów w Białej Nyskiej, a jego zastępcy Marek Rymarz i Piotr Bobak wzięli udział w uroczystościach w Szkole Podstawowej numer jeden i w Gimnazjum numer jeden w Nysie. W kilku placówkach po wakacyjnych remontach oddano do użytku kuchnię, dzięki czemu dzieci zjedzą smaczne i zdrowe posiłki. Jak zapowiadają władze miasta, to nie koniec inwestycji w rozwój i edukację. Przy okazji przypominamy osobom ubiegającym się o przyznanie stypendium szkolnego, iż termin składania wniosków w roku szkolnym dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym upływa dnia piętnastego września. Wnioski wydawane i przyjmowane są w Gminnym Zarządzie Oświaty w Nysie w budynku Urzędu Miejskiego przy ulicy Kolejowej. trzydziestego pierwszego sierpnia na dwudziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej przyjęto zaproponowane przez burmistrza poprawki do budżetu gminy. Ponadto na wniosek radnych przedstawiono koncepcję funkcjonowania spółek miejskich na najbliższe lata. Radni mieli wiele zastrzeżeń do przedstawionej przez prezesa Miejskiego Zakładu Komunikacji wizji rozwoju.
Ostatnia sesja za nami. Radni w czasie tej sesji wyrazili swoją pozytywną opinię w zakresie uruchomienia programu Nysa tu się żyje. Radni przez cały okres wakacji zapoznawali się z wynikami konsultacji społecznych. Na ostatniej komisji urbanistyki szeroko podjęta dyskusja zaowocowała między innymi tym, że na sesji radni podnieśli ochoczo ręce za tym, żeby ten program był realizowany. Niemniej jednak jeszcze zapisy dotyczące poszczególnych warunków i możliwości udziału w tym programie będą doprecyzowane w ciągu najbliższego miesiąca. Działki zostały już wydzielone geodezyjnie. Jest to dwadzieścia sześć działek w wielkości około sześciu i pół do siedmiu arów. W ciągu tego miesiąca ogłosimy już zasady, na, w ramach których będzie można zakupić przedmiotowe działki. Przypomnę tylko, że działki będą oddawane w formie użytkowania wieczystego i po spełnieniu warunków, które będą postawione kupującym, będzie możliwość wykupienia prawa własności. Cały czas radni dyskutują nad wymogami, jakie powinny być stawiane potencjalnym nabywcom tych działek. Jesteśmy dobrej myśli i w ciągu najbliższego miesiąca już ostateczne dane będą podane do publicznej wiadomości. Spodziewamy się, że teraz po zielonym świetle, które dali radni, zostanie sporządzony wykaz działek, które będą oddawane w użytkowanie wieczyste. Ten wykaz będzie wywieszony na sześć miesięcy, później przygotujemy ogłoszenie dotyczące przeprowadzonego postępowania. Więc w najbliższy czas proszę uważnie śledzić stronę internetową Urzędu Miejskiego, jak i oglądać Nyską Kronikę Filmową. Na pewno o ostatecznych ustaleniach poinformujemy wszystkich zainteresowanych.
Ponadto radni zgodzili się na wzięcie udziału nyskich placówek oświatowych w programach Edukacja z przyszłością oraz Erasmus plus, które będą realizowane przez Gimnazjum numer jeden i Zespół Szkół Sportowych w Nysie. Kolejna sesja Rady odbędzie się dziewiętnastego września. W ubiegłą sobotę odbyły się dożynki gminne, których gospodarzami było sołectwo Goświnowice. W czasie uroczystości burmistrz Kordian Kolbiarz podziękował za trud, jaki rolnicy wnieśli w tegoroczne żniwa, a także sołtysowi wsi Damianowi Kwiatkowskiemu i wszystkim osobom zaangażowanym w przygotowanie święta plonów. Po przemówieniach okolicznościowych z udziałem władz centralnych i samorządowych burmistrz Nysy wręczył promesę na organizację dożynek w przyszłym roku. Gospodarzami uroczystości gminnych będzie sołectwo Niwnica. Kto będzie gwiazdą przyszłorocznych dożynek i czy dorówna członkom zespołu Milano, którzy do późnych godzin wieczornych zabawiali mieszkańców Goświnowic, przekonamy się już za rok. Już niebawem rusza trzecia edycja budżetu obywatelskiego gminy Nysa, dzięki czemu do dyspozycji mieszkańców z budżetu gminy będzie sześćset tysięcy złotych. To Państwo będziecie mogli zdecydować, na jaki cel zostanie wydatkowana ta kwota. Przypomnijmy, że w roku ubiegłym do realizacji przyjęto projekty stworzenia siłowni pod chmurką w kilku sołectwach, a także stworzenia ogrodu doświadczeń i miasteczka ruchu drogowego przy szkole podstawowej numer trzy w Nysie. W dniu trzydziestego pierwszego sierpnia odbyło się pożegnanie naczelnika zakładu karnego w Nysie Mirosława Rasłowskiego. Po trzech dekadach służby na stanowisku zastąpi go Mirosław Ligenza. Życzymy wielu sukcesów zawodowych i dobrych wyników zakładu. Gmina Nysa realizuje zadania doposażenia placów zabaw w gminie i w mieście. W ramach tegorocznego budżetu około sto tysięcy złotych przeznaczono na place zabaw przy placówkach oświatowych, a sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na place w mieście i sołectwach, między innymi w Domaszkowicach, Głębinowie, Morowie, Sękowicach i Iławie, a także na osiedlu Podzamcze. Dodatkowo w ramach programu Zielone Podwórka powstał nowy plac zabaw przy wspólnocie mieszkaniowej na ulicy Ujejskiego oraz doposażono place przy Komisji Edukacji Narodowej, Gałczyńskiego i Wandy Pawlik. Dwa nowe ogólnodostępne place zrealizowano w ramach gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. Mowa o placu przy ulicy Nowowiejskiej i Szkole Podstawowej numer dziesięć. W obu tych miejscach zostaną zatrudnieni animatorzy i pedagodzy ulicy.
Jesteśmy na ulicy Nowowiejskiej, na Dzielnicy Dolna Wieś. Do tej pory ta dzielnica nie miała żadnego placu zabaw, a jest to dzielnica rozwojowa. Mieszka tutaj coraz więcej młodych małżeństw z dziećmi. Dlatego w tym roku podjęliśmy wyzwanie budowy nowego placu zabaw. Przyszłościowo w kolejnych dzielnicach Średnia Wieś, Górna Wieś będą powstawać takie place zabaw i mam nadzieję, że takie miejsca zabaw dla dzieci, spotkań, rekreacji też będą służyły rodzicom. Jak widzimy, prace są już na ukończeniu, do montażu pozostało ogrodzenie oraz wygrabienie i wysianie trawy. Myślę, że w połowie września, w okolicy piętnastego września zaprosimy mieszkańców dzielnicy na oficjalne otwarcie tego placu zabaw, na taki mini piknik prowadzony przez pracowników Urzędu Miejskiego w Nysie.
trzydziestego sierpnia w Dziennym Domu Pobytu odbył się piknik międzypokoleniowy z udziałem podopiecznych placówki oraz wychowanków świetlicy środowiskowej z elementami socjoterapii działającej przy Nyskim O P S. Piknik odbył się w ramach pilotażowego projektu Świetlica łączy pokolenia, realizowanego przez Fundację Plan B w partnerstwie z Ośrodkiem Pomocy Społecznej i Dziennym Domem Pobytu. Projekt zakończy się w grudniu bieżącego roku. Przed nami piąta edycja Narodowego Czytania. W tym roku pod arkadami Biblioteki Miejskiej w Nysie przypomnimy sobie losy bohaterów Quo Vadis Henryka Sienkiewicza.
W tym roku zmieniamy nieco konwencję i nie zapraszamy znanych osób z naszego miasta, lecz będzie czytała młodzież. Bardzo fajna, nieformal-, nieformalna grupa teatralna, kapitalni młodzi ludzie, którzy z pasją podchodzą do literatury. A przy okazji jeszcze kawiarenka. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. W zeszłym roku pokochaliście ją Państwo, w tym roku też mamy kolejną odsłonę dla Was. I jeszcze przy okazji Narodowego Czytania bardzo serdecznie zapraszam na odsłonięcie atrybutów Justitii. Państwo pewnie często przechodząc koło naszego budynku nawet nie zwracacie uwagi, że nasza wspaniała rzeźba, właściwie jedyna, z których, która się zachowała po wojnie, otrzymała atrybuty, których wcześniej nie miała, czyli miecz i wagę. Bardzo serdecznie zapraszamy, będzie uroczyste odsłonięcie.
Pod hasłem Gdzie duch spotyka się z przestrzenią przez dwa weekendy będziemy świętować Europejskie Dni Dziedzictwa. dziesiątego września zapraszamy między innymi na drugi kiermasz przeszłości na dziedzińcu Bastionu Świętej Jadwigi oraz darmowe zwiedzanie trasy multimedialnej. Tydzień później polecamy wycieczkę szlakiem nyskich świątyń.